A R N dot E U.
Jak podaje anglojęzyczna Wikipedia, blueprint to reprodukcja rysunku technicznego lub inżynierskiego wykonywana metodą druku kontaktowego na światłoczułych arkuszach, wprowadzona przez Sir Johna Herschela w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Proces ten umożliwiał szybkie i dokładne wykonywanie nieograniczonej liczby kopii. Przez ponad stulecie był powszechnie stosowany do powielania rysunków technicznych używanych w budownictwie i przemyśle. Takie kopie charakteryzowały się białymi liniami na niebieskim tle. Stanowiły negatyw oryginału. Ich wadą był brak możliwości odtworzenia koloru czy odcieni szarości. Skoro już wspólnie przyswoiliśmy tę tajemną wiedzę, to teraz możecie ją zapisać w swoich notatnikach, a następnie wyrwać kartkę i wywalić ją do kosza. My za to dzisiaj opowiemy wam kilka słów o Blue Prince. Gramy uroczym młodzieńcem, wbijamy do rezydencji, docieramy do pokoju czterdzieści sześć i elo, możemy odpalać następną gierkę. No dobra, skończmy ten festiwal żenady. Obiecajmy sobie, że redaktor Rikaru ostatni raz próbowała nam wybić zęby cringe'em i zgłębmy ten prosty u podstaw motyw. Faktycznie, głównym założeniem gry jest zwiedzanie rezydencji i dotarcie do tajemniczego pomieszczenia czterdzieści sześć, żeby zgodnie z ostatnią wolą naszego prawujka udowodnić, że jesteśmy godni jego dziedzictwa. Wspomniana rezydencja nie jest jednak zwykłym budynkiem, jakich wiele już widzieliśmy w życiu. Sami projektujemy jej wygląd, decydując za każdym razem o wyglądzie następnego pomieszczenia. Balansujemy przy tym między logiką konstrukcji a naszą ciekawością, co za tajemnice możemy jeszcze poznać. Jeżeli zdążyliście pomyśleć, że grę o takim schemacie da się szybko ukończyć, to jesteście w błędzie. Układ pomieszczeń resetuje się każdego dnia gry, a te mijają szybko, bo nie pozostaje nam nic innego niż się poddać, gdy tylko zapędzimy się w kozi róg lub utracimy możliwość otwierania kolejnych drzwi przez brak surowców niezbędnych do eksploracji. Ważnym elementem jest też ograniczona liczba kroków, to jest przejść między pomieszczeniami. Ich brak oznacza wyczerpanie, a nam z jakiegoś powodu pod żadnym pozorem nie wolno pozostawać w domu na noc. No i jest jeszcze ta tajemnica niepoznanych jeszcze pomieszczeń. Warto pochylić się nad tym elementem, gdyż w Blue Prince chodzi nie tylko o odpowiednie poukładanie klocków, które nie zakończy się odcięciem sobie wszystkich ścieżek. Równie istotne jest odkrywanie tajemnic, ukrytych notatek i innych, często mrocznych sekretów rodzinnych.
Zadanie to komplikuje się o tyle, że dopiero wychodząc z danego pomieszczenia wybieramy wygląd następnego z losowo wybranych trzech opcji, gdzie jedyną podpowiedzią jest ich układ drzwi oraz unikatowe właściwości. Oczywiście z każdym kolejnym przebiegiem stajemy się bogatsi o nową wiedzę oraz pewne trwałe ułatwienia, które przygotują nas lepiej na następny, samotny dzień w rezydencji. Zdobyte informacje oczywiście warto sobie uporządkować, bo to nasz klucz do zwycięstwa. Fani przechodzenia gier z kartką, a najlepiej przygotowaną ryzą papieru i czymś do pisania, odnajdą się tu jak we własnym domu, tym o stałym układzie pomieszczeń. Można oczywiście poczuć się urażonym, że element losowości niejednokrotnie da nam w kość i dobierze takie karty, które nijak nie układają się po naszej myśli. Znajdziemy jednak tutaj ogrom zakamarków wartych odkrycia, a unikatowość poszczególnych wizyt w rezydencji sprawia, że żadnej z nich nie towarzyszy poczucie straty czasu. Każda z nich to nowa lekcja pozwalająca układać w całość historię rodziny protagonisty, a także samej posiadłości i regionu, w którym się znajduje. Na zakończenie mamy jednak mały kubek zimnej wody. Gra, choć prosta w swoich założeniach, jest tak naprawdę ogromna i dość złożona. Trudno się temu dziwić, bo jeśli wierzyć twórcom, to powstawała ona aż osiem lat, a mimo to nie udało się przez ten czas zaimplementować w niej innych języków niż angielski. To spory problem, ponieważ tytuł wymaga jego dość płynnej znajomości albo ciężkich sesji ze słownikiem. Tylko że to drugie rozwiązanie może okazać się dość niewdzięczne. Często dochodzi tu do zagadek opierających się o gry słowne, które mają sens jedynie w oryginalnym języku. Losowość i konieczność odpowiedniej znajomości języka Szekspira to chyba jedyne wady, jakie można faktycznie grze wytknąć. Oczywiście, jeżeli nie jesteście fanami gatunków, gdzie powtarzamy pewne schematy w celu osiągnięcia tego jednego złotego strzału lub gdzie rozwiązujemy masę łamigłówek o zróżnicowanym poziomie trudności, to zwyczajnie może to nie być tytuł dla was. Nas jednak historia gęsta niczym smoła zaintrygowała, by brnąć dalej do celu poprzez produkcję, która ciągle odkrywa przed nami nowe sztuczki. Grę zaoferowano na premierę w ramach abonamentów P S Plus oraz Game Pass, więc jeśli cena produktu was odstrasza, to może tam właśnie warto dać jej szansę.